Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na prezentację. Udało mi się zdobyć troszeczkę pozycji starszych. Generalnie, jak wiecie, jestem na bieżąco z tym, co prezentuję. Udało mi się, ale czasem mam okazję zdobyć w takiej zbiorczej paczuszce kilka ciekawych tytułów, których już na naszym rynku nie ma, albo pojawiają się czasami. Niekiedy są to pozycje niemalże niedostępne, bądź też ich ceny są dość spore. Szukam takich okazji w różnych sytuacjach i od czasu do czasu Wam je prezentuję. I właśnie takie tytuły chciałem Wam dzisiaj zaprezentować, bo czasem jest okazja i ona ponownie się pojawiła. Więc nie przedłużając, może zacznijmy od pierwszej pozycji. Pozycja Stacja 16, która została wydana przez wydawnictwo komiksowe. Jest to duży, ten taki no niemalże większy format, jaki dostajemy często od wydawnictwa Scream, choćby nawet czy Lost in Time. W twardej oprawie to przede wszystkim mnie bardzo cieszy. No i Hermann, nazwisko Hermann oraz Iwes, które tutaj się pojawiają, jest jak najbardziej na plus. Wtedy to 44,90 kosztowała ta pozycja, ale nie zawsze musimy płacić tak dużo. Czasami jesteśmy w stanie zapłacić zdecydowanie więcej, zależy za jaki tytuł. No tak czy inaczej tutaj właśnie taką pozycję otrzymałem i nie ukrywam, że te trochę takie elementy nadprzyrodzone, SF, tajemniczości tutaj przypadły mi do gustu oraz same nazwiska, więc stwierdziłem, że warto byłoby nadrobić ten tytuł i poznać historię, którą tutaj otrzymaliśmy, więc to jest ten właśnie pierwszy tytuł, który chciałem Wam zaprezentować. Kolejną taką pozycją jest Syrena z Mongagua. Komiks od wydawnictwa timof w tym momencie akurat jest prezentowany i tak on nam wygląda. Cena okładkowa to było 42 zł wtedy. Jest to ten mniejszy, taki bardziej zeszytowy format, ale też w twardej oprawie. No i powiem Wam szczerze, że rysunki są bardzo przyjemne. Ja tu warto wspomnieć, że tych artystów, Martins i Marquez, jakoś chyba nie kojarzę. Ja nie wiem, czy coś więcej zdecydowanie pojawiało się na naszym rynku od tych artystów. Niemniej wygląda to naprawdę spoko. Więc mam nadzieję, że sam tytuł będzie fajny i przypadnie mi do gustu, bo rysunki są bardzo ładne. Więc to jest ten właśnie drugi tytuł, o którym chciałem Wam wspomnieć. Kolejną taką pozycją jest Robot. No i tutaj warto wspomnieć, że są to dwie powieści graficzne i nazwisko Lem mnie szczególnie przyciągnęło.
do tej pozycji i jest to też Timof, tylko możemy zauważyć, że tutaj mamy troszeczkę inne logo, prawda? One się różnią. Taka ciekawostka dla Was. 49 zł wtedy to kosztowało. Tutaj tak się nam <laughs> prezentuje druga strona. Ciekawe, prawda? Ciekawe połączenie. A jak jest wewnątrz właśnie, zajrzyjmy. To jest też ten mniejszy format, trochę taki ja to nazywam zeszytowy, jak właśnie w przypadku Syreny. Rysunki są w sumie ciekawe i zastanawiam się, jak tylko będzie się prezentowała ta historia, ale wygląda to naprawdę dość oryginalnie i nie wykluczam, że może mi się spodobać. A samo właśnie nazwisko Lem z pana Stanisława Świętej Pamięci już zresztą jak najbardziej mocno tutaj przyciąga do tej pozycji, więc przekonamy się, jaka ona jest. Co dalej? No tutaj mamy coś ciekawego. Kojarzycie postać Tomi Mitsuri? Niedawno Future od wydawnictwa Timof właśnie było przeze mnie prezentowane i tak mi się ten styl na swój sposób spodobał, że stwierdziłem, że muszę sięgnąć po Księgę Pana Nadziei. Bardzo ładnie wydany tytuł przede wszystkim. Niestety mój egzemplarz ma tutaj, bo to jest obwoluta, troszeczkę widzicie naderwanie oraz w tym miejscu, ale udało się to fajnie zdobyć w przystępnej ofercie, w przystępnej cenie, więc sobie sięgnąłem i też ponownie Timof. Timof, mówię, zdominował tutaj nam tą prezentację. 99 zł. Jest to taki grubasek, ale oczywiście ciekawostką, kolejną ciekawostką jest to, że jeżeli spojrzymy, jest to rzadko, jednak dalej mimo wszystko rzadko wydawany u nas format, nie w pionie, tylko w poziomie, prawda? Co jest właśnie zauważalne. A jak prezentuje się sama obwoluta? No, rozkładając ją naprawdę wygląda świetnie. Spójrzcie, zobaczcie, jakie te rysunki są piękne i pięknie się prezentuje też pod spodem z grawerem, złotym grawerem, taki oto domek. Jeżeli chodzi o grzbiet, tutaj nic nie mamy na tym grzbiecie, aniżeli, no mówię, też troszeczkę ten grzbiet jest tutaj niestety naderwany, ale no nie dało się chyba widać, no <laughs> inaczej, żeby było ciężko trafić w ogóle tą pozycję na naszym rynku. No i tutaj też zobaczymy kontynuację tego, że obrazka. A jak jest z tyłu? No z tyłu też niczego nie mamy. Tutaj dodatkowo jeszcze złota jest taka zakładeczka w formie tej nitki, prawda, którą możemy otrzymać. A wewnątrz, no wewnątrz prezentuje się to naprawdę bardzo ładnie. Ba, powiem więcej, różni się troszeczkę nawet od Future, które otrzymaliśmy niedawno, też zresztą dzięki Timofowi.
I tutaj no sami widzimy, jak to się prezentuje. To są chyba takie krótsze historie. Ja spróbuję sobie tylko schować tą nitkę, żeby ona mi tu nie przeszkadzała. O jest, udało się. Krótsze takie historie, które są prezentowane, ale wygląda to naprawdę fajnie. I jestem ciekaw, jakim stylem jest to pisane, w sensie, czy jest to jakaś taka ciekawsza, mimo wszystko łączona historia, czy nie. Ja nie znam tego tytułu absolutnie. Po prostu wyszukałem go gdzieś po przeczytaniu Future, że chciałem poznać i to mnie zaciekawiło, stąd też zdecydowałem się ostatecznie sięgnąć po ten tytuł. Także tak nam się prezentuje. Tu więcej takowych <laughs> uszkodzeń no, nie ma. To jest komiks, który chyba z 10 lat temu co najmniej wyszedł, więc mówię, dostępność jego i tak cieszy, że coś takiego się pojawiło. No i na koniec absolutne ceglaszcze wydanie, ogromne, niesamowicie. Co prawda w miękkiej oprawie i też z pewną, nazwijmy to, wadą, ale cena była przeurocza. Nie będę wam jej zdradzał. Prosto z piekła. Oczywiście Alan Moore i Eddie Campbell, którzy odpowiadają za tą historię. Tak jak mówię, jest to ta oprawa, jedynie co mogę ubolewać, że w miękkiej oprawie, ale zobaczcie, to jest po prostu monstrum. I czego mówię o tym defekcie? A no właśnie, jest tutaj troszeczkę, no sami widzicie, taki zmiętolony, pofalowany, nie wiem jak to nazwać, ale ponownie timof Comics odpowiada za tą pozycję. 140 zł cena okładkowa była wtedy. Teraz kupić w ogóle, czy nawet to wydanie, nie mówiąc już o twardej oprawie, to jest po prostu finansowy kosmos, a ja nie mogłem nie sięgnąć, patrząc jak mi się udało to zdobyć. Naprawdę nie będę wam mówił. Rysunki klimatyczne w czerni i bieli, no i sama historia mroczna i mimo wszystko chwalona raczej mi się wydaje. Ja jestem ciekaw, na pewno będę chciał sięgnąć po ten tytuł i go przeczytać w końcu, ale nie wiem kiedy. Na razie mówię, ważniejsze są nowości, a to gdzieś przy okazji, no bo sama ilość stron oczywiście jest przeogromna, ale warto też dodać, że oprócz dużej ilości stron, kiedy już przeczytamy samą historię, nie chcę sobie tam spsuć zabawy, co się tam wydarzyło, ale zobaczcie, ile tu jest jeszcze czytania, ile tu jest ciekawych dodatków i nawiązań wszelkiej maści, pewnie też chyba i historycznych, które dostajemy, oraz na końcu jeszcze dodatkowa jakaś forma komiksu, więc no powiem Wam szczerze, naprawdę robi to wrażenie. Porządna cegiełeczka. No i te komiksy tutaj wszystkie razem wzięte, prawda, są <laughs> mocną ciekawostką dla mnie, więc tak się prezentuje ten zestawik, który mi się udało zdobyć.
Mam nadzieję, że Wam się podobał. Oczywiście zachęcam Was do tego, abyście skomentowali i dali znać, czy znacie którąś z tych pozycji, czytaliście albo macie, bądź też macie ewentualnie w planach ją gdzieś tam sobie znaleźć i zdobyć. Czekam na Wasze komentarze, a także polubcie i udostępnijcie. Wtedy mi będzie bardzo, bardzo miło. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego takiego materiału, gdzie właśnie od czasu do czasu jeszcze mimo bycia na bieżąco prezentuję Wam starsze pozycje, co czasami będzie miało miejsce. Ale czasami. Tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.